Dzisiaj odcinek z cyklu, który prawie najbardziej lubię, ponieważ dzisiaj będzie unboxing. Dostałam paczkę ze sklepu Mikroklimat i koniecznie zostańcie ze mną do końca, ponieważ na końcu będę miała dla Was bardzo ważną informację. Zapraszam na film. W ogóle nagranie odcinka jest delikatnie zagrożone, ponieważ mój tata kosi trawę, powoli się zmierzcha i do tego jeszcze jeżdżą pociągi, także czy się uda? Mam nadzieję. W paczce są rośliny domowe, ale ja będę odpakowywała je w ogrodzie, bo to są ostatnie minuty słońca dzisiaj i naprawdę nie chcę ich stracić, także chodźcie ze mną, zobaczmy, co jest w paczce. Ja wiem, co jest w paczce, ale wy nie wiecie, także niespodzianka będzie dla Was. Paczka na pierwszy rzut oka jest dobrze zapakowana, także teraz przejdźmy sobie i zobaczmy, co jest w jej środku. Ja, tak jak mówiłam, wiem, co jest w środku, ponieważ wybrałam sobie trzy rośliny i tak jak mówiłam, paczka ta dotarła do mnie w ramach współpracy ze sklepem Mikroklimat. Dobra, chyba się udało. Dostałam całą książeczkę o tym, co jest w mikroklimacie, bo w tym sklepie są i rośliny doniczkowe, i takie elementy do budowania lasu w słoju, i lasy w słoju, i też takie topery na przykład, które można wkładać do bukietów, i też takie mchy, chrobotki. Mchy? Mchy, tak to się <laughs> chyba mówi. Dobrze, tutaj mamy to takie z powietrzem w środku. No i tutaj zobaczcie, że wszystkie rośliny są zapakowane w takie papierowe tuby. Ja to sobie na razie odłożę na dół, no i zaczniemy. Zaczniemy od najmniejszej tuby i ja teraz nagle zapomniałam, co... A już wiem, co to jest! O, ja strasznie czekałam na tę roślinę. I zgubiłam nóż, już mam. Bardzo czekałam na tę roślinę. Zobaczmy sobie, co jest w tej pierwszej papierowej tubie. Tu du du du. Tu du du du. Dobrze, oprócz papieru mamy również taką watolinkę, ciastolinkę. <laughs> Wystaje już taki pęd, <laughs> więc wy możecie trochę wiedzieć, co to jest. I już Wam pokazuję. O, jaka piękna! O, ale ładna. Oj, podoba mi się. Gotowi? Tadam! Hoja rotundiflora. To już jest sadzonka, która ma bardzo dużo liści. Ona już idzie tutaj na trzy pędy, tak jak możecie zobaczyć. I bardzo mi się podoba to, że tutaj doniczka jest cała ofoliowana, więc ziemia nie wypada. Chociaż nie ukrywam, że byłoby lepiej, jakby zamiast folii był jakiś papier albo taśma papierowa, no żeby jak najmniej tego plastiku zużywać, a efekt finalny, tak się mówi? Efekt finalny jest taki, że ziemia nie wypada i to jest ok. Piękna jest, ale ona jest piękna. Ona ma takie podłużne liście zaokrąglone na końcu, ma taką delikatną fakturkę, cudowna jest, <laughs> bardzo mi się podoba. Jeszcze mnie po kostce pomizała ta watolinka. Rośliny dotarły do mnie w jeden dzień, zamówiłam w czwartek paczkomatem i w piątek były już u mnie, także w ogóle ekspresowa wysyłka. Tylko ja nie wiem, czy ten sklep wysyła w czwartki do klientów, czy nie ma takiej zasady, że wysyła tylko od poniedziałku do środy, bo bardzo wiele sklepów tak ma. No tutaj mógł być wyjątek z uwagi na to, że no tak się dogadywaliśmy indywidualnie, bo rozmawialiśmy o współpracy, rozmawialiśmy o tym, O czym dowiecie się na końcu odcinka. Także jeżeli chodzi o tę wysyłkę w czwartek, no to dowiedzcie się, czy to nie była po prostu taka wyjątkowa sytuacja. Idziemy sobie dalej. Z tą rośliną jest ciekawa sytuacja, ponieważ moja mama była u mnie, jak ja już zamówiłam roślinę w mikroklimacie i zauważyła mnie tę roślinę. A co to takie ładne żółte? A co takie to ładne? O, jakie to ładne. No i ja już miałam zamówioną tę roślinę, więc już wiedziałam, że ta roślina nie zostanie u mnie, ale nic straconego. Ona jest taka ogólnie dostępna, więc po prostu następnym razem kupię już ją do siebie. Karton na bok, tutaj ponownie było takie pakowanie, czyli karton i watolinka. No i teraz już odpakowujemy to cudo. Aż chce mi się... O! Tadam! Tutaj trochę więcej ziemi się posypało. Cześć Gajeczko, cześć myszko. Tutaj trochę <laughs> więcej ziemi się posypało, ale to zupełnie nic. A tutaj przed nami cudowne Epipremnum Golden, Epipremnum Neon. Czyli to jest ta żółta roślina. No, piękna, zdrowa sadzonka. Tutaj widzę, że mam już 3 przewieszające się pędy. Tutaj w środku tych sadzonek jest na pewno dużo więcej. Na pierwszy rzut oka zdrowa, piękna roślina. I widzę, że ona siedzi w takim podłożu produkcyjnym, ale też ją będziemy sobie tutaj przesadzać. Właśnie skoro ona zostaje w moim domu rodzinnym, zostaje u mojej mamy, to będziemy ją właśnie przesadzać. Może być to trochę hałaśliwie, bo Gaja właśnie dostała wariactwa i biega, a jeszcze sąsiad zaczął kosić, także dźwięki mogą być takie, jakie właśnie są na podwórku. O, właśnie, tutaj jeszcze dostałam wieszaczek do tej doniczki, bo oczywiście to jest ta taka doniczka do powieszenia. Odkładam to epipremno i lecimy z epipremno. Odkładam to epipremnum i lecimy sobie do trzeciej, ostatniej rośliny. I ostatnie zawiniątko. O! Ponownie sztywny papier, tuba, rośliny bardzo dobrze zabezpieczone. Tutaj naprawdę ktoś musiałby się bardzo starać, żeby tym roślinom coś się stało. Oczywiście no nie było już hitpaka, już w maju to jest dość oczywiste, ale tak mówię dla zasady. No i tutaj tak. Zobaczcie, jaka piękna. To jest moja druga próba z tą rośliną. Proszę bardzo. Przepiękna hoja. Czekajcie, tak ją Wam ułożę. Przepiękna hoja Tricolor. Hoja Carnosa Tricolor. Ona ma charakterystyczną taką różową tutaj łodygę. Nowe listki też są różowiutkie. O, zobaczcie. I w ogóle chapeau bas, bo nowe listki przyszły i są nieuszkodzone w tej przesyłce. Więc wiecie, no aż jakby się złamały, to nawet bym nie była zdziwiona, bo były w przesyłce. Ale nic im się nie stało, więc super. Tutaj taka korona zielono-zielonych liści. Mamy różowe łodygi i ja ostatnio hoję bardzo przesuszałam, ale ostatnio właśnie też wracam do hoi, bo bardzo ładnie rosły mi w witrynie, postanowiłam wrócić. No i tą właśnie hoją karnosą kontynuuję moją przygodę, tricolor, kontynuuję moją przygodę z hojkami. Dla mojej mamy zostaje epipremnum, ja wracam z dwiema hojami. Te dwie hoje przesadzę sobie Coś mi tutaj pyknęło. Te dwie hoje przesadzę sobie do bigosu. Podsumowując ten unboxing tutaj w tym etapie odpakowania, rośliny przyszły bardzo dobrze zabezpieczone, nieuszkodzone, wyglądają wszystkie na pierwszy rzut oka bardzo zdrowo. Zachęcam Was do sprawdzenia strony sklepu Mikroklimat. Ja tam byłam w ostatnim odcinku, jak sprawdzałam te najdroższe rośliny i byłam właśnie zaskoczona, jak mają dużo roślin do wyboru i naprawdę te rośliny są w dobrych cenach. Więc jeżeli szukacie teraz jakichś roślin, no to zapraszam Was właśnie do sklepu Mikroklimat, ale wstrzymajcie się chwilę z zakupami, szczególnie do końca tego odcinka, a jeżeli jesteście niecierpliwi, no to już sobie przewincie do końca odcinka. Ja się z tym zabieram, pakuję się do domu, bo powoli zaczynają mnie zżerać komary, a za chwilę widzimy się w kadrze, na którym będę właśnie przesadzała epipremnum. Także do zobaczenia za chwilę. Zaczynamy sobie przesadzanie tego epipremnum i z uwagi na to, że epipremnum nie lubi za bardzo wody, to znaczy nie jest to roślina, która w takim podłożu produkcyjnym mogłaby trochę dłużej być, bo na przykład taka kalatea czy paproć jakiś czas w takim podłożu wytrzyma, epipremnum zdecydowanie nie, więc ja to epipremnum sobie wysadzam. No i z uwagi na to, że tutaj w domu nie znalazłam ziemi uniwersalnej, ale znalazłam ziemię do paproci, no to postanowiłam ją zmiksować z bigosem, z takim podłożem storczykowym, to też zobaczycie zaraz na filmie. No i tak, z tego co możecie zobaczyć, no to tutaj bez problemu to podłoże produkcyjne odeszło od korzeni. Korzenie są naprawdę w świetnym stanie, jest ich bardzo dużo i bardzo dobrze wygląda. No i z uwagi na to też, że epipremnum właśnie nie lubi aż tyle wody w korzeniach, no to ja te korzenie dość dokładnie oczyściłam. I oczywiście starałam się jednocześnie tych korzeni nie uszkodzić, no bo to też nie o to chodzi, żeby przesadzić za wszelką cenę bez podłoża produkcyjnego, tylko też musimy jakoś to tak wypośrodkować, żeby sobie tych korzeni po prostu nie połamać, nie pourywać, czy no jak najmniej je po prostu uszkodzić. Epipremnum sadzę do tej samej doniczki, która tutaj była. Ona jest dobra rozmiarowo. Epipremnum też nie lubi nie wiadomo jak wielkiej doniczki. No i oczywiście nie lubi też takiej ciasnej. To nie jest zamiokulkas, z którym lubi sobie swoimi bulwami rozsadzać doniczkę. Raczej ta doniczka, która była, jest taka optymalna i akurat. I wydaje mi się, że ono spokojnie do przyszłego roku w tej doniczce będzie mogło być.
Smołka. Mhm. Misiu, nagrałem ci przeciągającą się smołkę.
Powoli kończymy to sadzenie, efekt finalny jest fantastyczny i ta przepiękna roślina, która jest jedną z moich ulubionych, jak nie ulubionych, zostaje w moim domu rodzinnym i będzie dekorowała tutejsze półki, mówiąc bardzo górnolotnie. I to ja już w moim mieszkaniu, <laughs> to znaczy no nie moim wynajmowanym, ale no już nie jestem w domu. Razem ze mną wróciły dwie hoje. Hoje przesadziłam sobie do bigosu. Postaram się znaleźć im możliwie najjaśniejsze miejsce, co nie będzie zbyt łatwe, a z drugiej strony powoli zaczynam wyprowadzanie roślin na balkon, więc tutaj to trochę miejsce się zwolni. Może hoje też pójdą na balkon?
Dajcie znać, czy Wy uprawialiście hoję na balkonie. Z całego zamówienia jestem szalenie zadowolona, wszystko mi się podobało. Oprócz tej folii tylko i tej taśmy przy ziemi, no i tutaj zostawiam oczywiście do decyzji mikroklimatu, jak dalej, co to będzie dalej z tą folią. Natomiast tak, no była jedna informacja, na którą szczególnie mieliście czekać, no i właśnie jest i ona. Otóż od jutra, czyli od 20 maja startuje promocja minus 15% na wszystko w sklepie z hasłem MAMA2024. Macie minus 15% na cały asortyment, a powyżej 200 zł zamówienie, wysyłka DPD darmowa. No właśnie, promocja trwa od 20 maja do 26 maja, czyli do niedzieli włącznie. No i słuchajcie, myślę, że to jest nieprzypadkowa data i wydaje mi się, że skoro właśnie Dzień Mamy się zbliża wielkimi krokami, no to to jest świetny pomysł, żeby coś na Dzień Mamy kupić właśnie w mikroklimacie. Także buszujcie, szalejcie, sprawdzajcie, co jest na stronie i od poniedziałku, od 20 maja kod rabatowy MAMA2024 jest aktualny do 26 maja wyłącznie. Ja dziękuję Mikroklimatowi za przysłanie mi tej paczki, dziękuję za współpracę. Roślinki już są przesadzone i pięknie rosną. No i będę się z Wami powoli żegnała. Dajcie znać w komentarzu, czy zamawialiście już z mikroklimatu. Jeśli tak, no to jakie były Wasze doświadczenia. My widzimy się już w kolejnym filmie i prawdopodobnie kolejny film będzie w środę. Mam nadzieję, że uda mi się go domontować już tak finalnie. No i jeżeli mi się uda, no to wydaje mi się, że ten odcinek Wam się będzie bardzo podobał. Trzymajcie się ciepło, czekam na Wasze komentarze, a jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, no to zachęcam do nadrobienia. Trzymajcie się ciepło, pa!